Studio Dziennik, program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus. Dzisiaj jesteśmy w Szczawnie-Zdroju, a ze mną są Marek Fedoruk, burmistrz Szczawna-Zdroju, Marek Ćmikiewicz, zastępca burmistrza Szczawna-Zdroju.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panowie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Również witam serdecznie.
Panowie, amfiteatr dopiero co ukończony, ale we wtorek już zapraszacie na otwarcie. Zapraszacie wszystkich, każdy niech przyjdzie, kto chce i zobaczy to miejsce.
Tak, zapraszamy wszystkich, zapraszamy mieszkańców naszego miasta, zapraszamy mieszkańców okolicznych miejscowości, zapraszamy gości, którzy na tym terenie aktualnie się będą znajdowali. Czyli we wtorek, dwudziestego czwartego października o godzinie czternastej chcemy oddać do użytku ten amfiteatr.
Co tu będzie się działo? Będą niespodzianki?
Oczywiście muszą być podziękowania, przywitanie gości, podziękowania za tą pracę, bo w moim przekonaniu obiekt jest pięknie zrobiony. Takie słyszę opinie od tych, którzy odwiedzają Park Zdrojowy i już oglądają ten amfiteatr również, a więc te podziękowania muszą być skierowane do tych, którzy się zaangażowali w tę pracę, ale również chcemy przedstawić pierwszy mały koncert na tyle, na ile pogoda pozwoli. Porozumieliśmy się i poprosiliśmy uczniów Szkoły Muzycznej w Wałbrzychu, aby oni jako pierwsi zaprezentowali się tu z utworami. Myślę, że to jest ten obiekt nie, nie tylko dla dorosłych, ale dla młodych, a więc chcemy, żeby oni jako pierwsi wystąpili tu na tej scenie.
Panie wiceburmistrzu, co tu się zmieniło? Tu wcześniej, może nie wszyscy pamiętają, no była pozostałość tak naprawdę tylko amfiteatru.
Zmieniło się wszystko praktycznie, dlatego że cała, cały obiekt został przebudowany gruntownie. Zmienił się też rozkład tutaj trybun. Przy okazji powiem, że taki był zamysł projektanta i zresztą nasze takie sugestie, żeby te trybuny stałe przechodziły też w takie tereny zielone, naturalne.
Naturalnie.
Tutaj będziemy rozkładać leżaki, będzie możliwość rozłożenia powiedzmy w trakcie ładnej pogody i koca, karimaty, także taka swoboda, swobodna forma y, oglądania tego, co będzie się działo na scenie amfiteatru. Y, Uciekamy z betonem z centrów miast, więc tym bardziej z parku zabytkowego zdrojowego i to chcieliśmy tutaj osiągnąć i myślę, że nam się udało. Leżaki już są zakupione, pierwsza partia przyszła, w miarę potrzeb będziemy kolejne dokupować.
Panie burmistrzu, tu chcecie organizować, najprościej mówiąc, wydarzenia miejskie. Czy każdy, kto będzie chciał zagrać, wystąpić, za waszą zgodą będzie mógł to robić?
Tak jak pan powiedział, za naszą zgodą, bo jednak administratorem, myślę, że ten amfiteatr, tak jak całą kulturę, można powiedzieć, U nas głównie zajmuje się tą kulturą Teatr Zdrojowy, również Biblioteka Miejska ma bardzo duże osiągnięcia, ale tą większą, większymi wydarzeniami zajmuje się Teatr Zdrojowy i będziemy chcieli, żeby to zawiadywał tym, zarządzał tym obiektem Teatr Zdrojowy w Szczawnie-Zdroju, żeby jego pracownicy, a więc tak jak pan powiedział, obiekt powinien służyć wszystkim, a więc każdy, kto chciałby tutaj oczywiście za zgodą administratora, za zgodą czy urzędu, czy Teatru Zdrojowego mógł tutaj występować. Jakie będą warunki, to na dzisiaj jeszcze nie określamy.
Będą zasady, najprościej mówiąc.
Będą zasady, bo, bo tak jak udostępnia się każdy inny obiekt, są jakieś zasady. Nie mówię tu w domyśle o nie wiadomo jakich pieniądzach. Chciałoby się, żeby tu młodzież występowała, żeby tu artyści...
Ale chcecie, żeby to miejsce żyło, tak najprościej mówiąc.
Tak, po to zostało odbudowane, chociaż podkreślamy, że jest to odbudowa amfiteatru, ale ci, którzy znają, pamiętają ruiny tamtego obiektu, to wiedzą, że to nie jest odbudowa, tylko powstał nowy, nowy obiekt. A więc ten obiekt musi żyć i przewidujemy tu różne wydarzenia, które mogą się właśnie na takiej przestrzeni otwartej odbywać, a więc czy różnego rodzaju występy słowne, czy to muzyczne, czy też kino plenerowe, bo o czymś takim też marzymy, myślimy, że tutaj znajdzie to swoje miejsce.
Panowie, na podsumowanie tej inwestycji, ile ona kosztowała?
No, koszt całej inwestycji to jest ponad milion osiemset tysięcy złotych. Pieniądze pochodziły z tutaj pomocy, z programów rządowych. W większości gmina miała też tutaj swój wkład. Udało nam się to zamknąć właśnie w tej kwocie, pomimo różnych perturbacji, o których wszyscy wiemy, jakie były na rynku budowlanym, więc ceny no, szalały. Był problem trochę z materiałem, ale udało nam się to wszystko ładnie spiąć i, i myślę, że będzie cieszyło wszystkich.
Po sąsiedzku, niedaleko tutaj, trwa także modernizacja terenów wokół stawów na Wzgórzu Gedymina. Na jakim etapie jesteśmy? Co tam w tym momencie się zadziało, już zmieniło?
To już jest końcówka właściwie prac. Właściwie trwają prace odbiorowe, przekazanie obiektu poprzez odbiory służb budowlanych, które starostwa powiatowego, nasze ostateczne, ostatnia kosmetyka i ten, te obiekty chcemy oddać w najbliższych również dniach. Myślę, że żeby nie było żadnej kolizji tu z terminami, jeżeli pogoda pozwoli, to dosłownie w przeciągu kilku, kilkunastu dni poprosimy wszystkich Państwa na spacer na stawy w rejonie wieży, tam na Wzgórzu Gedymina.
Co tam się zmieniło?
Myślę, że warto będzie przyjść na spacer, pospacerować, zrelaksować się, bo powstały nowe ścieżki, został uporządkowany staw, zostały, były głosy różne odnośnie czyszczenia tego stawu. Myśmy wybrali ekologiczną, naturalną metodę czyszczenia tego, co w stawie jest, żeby nie niszczyć życia, które w tym stawie od długiego czasu tam funkcjonuje. A więc Myślę, że najlepszym sposobem, żeby zobaczyć, co tam powstało, to spacer na wieżę, na wzgórze Gedymina. Ale przy okazji, bo to jest jedno z zadań, które realizujemy tutaj na terenie parku w ramach właśnie, tak jak pan burmistrz Ćmikiewicz powiedział, programów rządowych realizujemy. Tu aktualnie w sąsiedztwie amfiteatru trwają prace w Alei Różaneczników.
Słyszymy zresztą, ciężki sprzęt jeździ.
Trwają. Tak, tam będzie odnowiona właśnie fontanna. Nieopodal tu w parku przywrócona zostanie ścieżka zdrowia. Oczywiście, oczywiście w nowoczesnej formie, bo z certyfikatami muszą być urządzenia.
Ścieżka doktora Szpilarewicza.
Ścieżka zdrowia doktora Szpilarewicza, ale i w sąsiedztwie mamy wieżę Anny. Tam będzie remont muru i schodów.
Mhm. Ile kosztowało to wszystko? Z od stawów zacznijmy, przypomnijmy.
Od stawów, więc jeżeli chodzi o koszt zagospodarowania stawów, przypomnę, że to teren odkupiony od uzdrowiska Szczawno-Jedlina, to tak dla tych osób, które jeszcze tego nie wiedzą. Cały koszt inwestycji to jest blisko sześćset tysięcy złotych. Tej, tego etapu, który teraz kończymy, tak jak pan burmistrz powiedział, mamy nadzieję, że będzie kolejny etap.
Bo będzie kolejny etap.
Wszystko zależy od tego, jak uda nam się pozyskać kolejne środki na kolejny etap właśnie zagospodarowania Wzgórza Gedymina, a w tym kolejnym etapie planujemy zabudowę tam toalet, czyli takie zaplecze socjalne, być może z małym takim aneksem gastronomicznym. Planujemy doprowadzenie energii elektrycznej, wodociągu, tak żeby to wszystko mogło współpracować i cieszyć gości, turystów, kuracjuszy, żeby mogli tam również i z tych elementów korzystać.
I jeszcze ścieżki, bo to są dwa oddzielne, rozumiem, projekty.
Ścieżki, ten duży projekt, o którym ja tu wspomniałem, który zawiera kilka obiektów, tam jeszcze dochodzi obiekt w Parku Szwedzkim, który będzie przebudowany, to zaplecze socjalno-gastronomiczne, tam będzie dobudowana toaleta dla gości, którzy przyjeżdżają autobusami czy samochodami, nieopodal jest parking przy ulicy Spacerowej, a więc musimy zapewnić tym osobom takie pomieszczenie, z którego będą mogli czasami skorzystać. Przebudowane jest zaplecze gastronomiczne, bo ono nie spełniało warunków sanitarnych w pełni, to co wymaga sanepid w, obec- w obecnych czasach. Oczywiście tam czysto było, bo żeby nie, ktoś złego wniosku nie wysnuł, ale, ale chodzi o to, żeby spełnić te standardy, które są dzisiaj wymagane przez służby sanepidu, a więc zostanie ten lokal troszkę przebudowany, zaplecze socjalne, zaplecze tego obiektu wraz z tymi obiektami, o których tu wspomniałem, jest Aleja Różaneczników, ścieżka zdrowia doktora Szpilarewicza, fontanna, Dojście do wieży Anny, to całe zadanie jest około sześciu milionów złotych. Są to duże prace i budowlane, i te kosmetyczne. Oczywiście nie tylko będą remonty budowlane, bo i w Alei Różaneczników pojawią się nowe nasadzenia.
Nasadzenia, tak? I mała architektura.
We wtorek widzimy się tutaj.
Zapraszamy wszystkich serdecznie o godzinie czternastej dwudziestego czwartego października w Parku Zdrojowym w Amfiteatrze. Zapraszamy Państwa do obejrzenia nowego obiektu w Parku Zdrojowym.
Marek Fedoruk, burmistrz Szczawna-Zdroju, Marek Ćmikiewicz, wiceburmistrz Szczawna-Zdroju. Dziękuję panowie za rozmowę.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy.